O wystąpienie panią profesor Jolantę Jabłońską-Boncę. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Chciałabym się upewnić, czy mnie słychać.
Tak, pani profesor, jest pani, tak, absolutnie jest, słychać głos, tak. I wizję też, tak.
Dziękuję bardzo. Widać to mniejsza o to, że widać, ale mam nadzieję, że tutaj pan, który obsługuje, włączy tą prezentację, bo oglądanie mnie to tam bardzo bym prosiła. Czekam na prezentację. Dzień dobry Państwu, ale muszę coś tu zrobić, bo mi część tej prezentacji jest zasłonięta. Okej. Mam nadzieję, że prezentacja jest widoczna teraz, tak? Gdyby ktoś z Państwa mógł potwierdzić tylko. Nie, nie wiadomo. Zakładam, że prezentacja jest widoczna i że głos słychać i że w związku z tym mogę się tym nie przejmować.
Jest widoczna, pani profesor, jest widoczna. Proszę rozpoczynać.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie chciałabym podziękować pani dziekan i organizatorom, wszystkim organizatorom tej konferencji za zaproszenie na tą konferencję. To jest dla mnie bardzo ważne i czuję się tym zaszczycona, dlatego że tak jak wiele z osób dzisiaj obecnych, pana profesora Stanisława Czepitę znałam bardzo długo. Ja go znałam, no może wielu obecnych nie znało tak długo, ale ja go znałam 40 lat. Był bardzo moim serdecznym kolegą, był bardzo, bardzo interesującą osobowością, bardzo dobrze się z nim rozmawiało. Każda rozmowa z nim była istotna. Wszystkie rozmowy, czy bezpośrednie, czy telefoniczne, były ważne. To było zawsze coś bardzo istotnego. I ten mój referat nie dotyczy wprost tego, co robił pan profesor Stanisław Czepita, ale dotyczy czegoś, co pośrednio można powiązać z jego życiem. On zawsze dochowywał maksymy jakości konwersacji. Nie można było rozmawiać w inny sposób ze Staszkiem niż w taki. I zawsze żywo interesował się otoczeniem, żył uczelnią. No i mój temat jest związany z tym, co zauważyłam, jest takim rzutem oka na coś, co mi się wydaje dosyć interesujące. Proszę Państwa, dobrze, mam nadzieję, że to będzie się teraz włączało.
No i o czym bym chciała powiedzieć, żeby się utrzymać w ciągu tego kwadransa, teraz jest 5 po, czyli powinnam skończyć 20 po. Mianowicie chciałabym powiedzieć, no po co o tym mówię, temat tego referatu wiąże się z moim wieloletnim zainteresowaniem problematyką świadomości prawnej, a ostatnio takim potężnym zmęczeniem takim specjalnym sposobem manipulacji informacją o prawie, mianowicie czymś, co tu biorę w cudzysłów oczywiście, co jest nazywane w literaturze naukowej wciskaniem kitu. Inaczej mówiąc, chodzi o mówienie bzdur na temat prawa i jego działania i chodzi o wciskanie kitu zarówno w komunikacji naukowej, jak i w komunikacji profesjonalnej, popularno-naukowej, polityczno-prawnej, takiej zdroworozsądkowej, obywatelskiej dyskusji na ten temat w mediach społecznościowych. No i po kolei będę próbowała powiedzieć, jak rozumiem to znaczenie, to wciskanie kitu, jak to się ma do powiedzmy kłamstwa czy postprawdy. Pokażę przykłady wciskania kitu na temat prawa. Zwrócę uwagę na problem warunków sprzyjających i utrudniających wciskanie kitu. No i będę mówiła także, jakie są pragmatyczne skutki tego wciskania kitu. Są liczne, znaczy dlaczego w ogóle warto to badać, bo jasne, że to jest tylko taki rzut oka pod kątem tej konferencji przygotowany. Proszę Państwa, no rzeczywiście jest bardzo dużo uniwersalnych i takich lokalnych powodów, dla których w tej chwili powinniśmy jako teoretycy, filozofowie prawa, jako prawnicy przyjrzeć się temu zjawisku. Także z tego względu, że nowa ustawa o szkolnictwie wyższym w żadnym stopniu nie stworzyła absolutnie żadnych dróg opanowywania tej sytuacji, a mogła niektóre bariery dla rozprzestrzeniania się bzdur postawić, chociaż niewielkie, ale mogła, tego nie zrobiła. Jest też prawdą, że w tej chwili, no w ogóle, no ale w tej chwili w szczególności jest bardzo gorąca walka o władzę nad komunikacją o zjawiskach prawnych, nad legitymizacją prawa. Jest to twarda gra. My jako prawnicy, naukowcy, prawnicy praktycy jesteśmy tylko jednymi z graczy. Oprócz nas grają politycy, urzędnicy, dziennikarze, celebryci, internauci, boty, trolle, sztuczna inteligencja.
I my nie możemy tego nie zauważać, ponieważ no, przenosimy się stopniowo, chcemy czy nie chcemy, z tradycyjnego sposobu komunikacji do mediów społecznościowych. No, sama nasza konferencja jest tego dowodem. A jak nie dostosujemy się do nowych zasad rynku nowych mediów, jak nie dostosujemy się do tego, że w internecie jest zanikł dystans kulturowy, no nie ma autorytetów i innych, tylko wszyscy są równi, każdy może być wieszczem, jak napisze coś na Twitterze. Jak nie dostosujemy się do nowych ram działania i źle ocenimy siłę perswazyjną innych graczy, to ponosimy duże ryzyko w zakresie utraty ważnych ról komunikacyjnych, które powinniśmy jako prawnicy pełnić. Jak rozumiem wciskanie kitu? Oczywiście <laughs> przepraszam za takie określenie, ale ono ma charakter naukowy. To tak o wciskaniu kitu napisał w 1986 roku profesor Harry Gordon Frankfurt, amerykański filozof moralności. Książeczka jego o wciskaniu kitu jest mikroskopijna, o taka, jest wydana w Polsce w 2005 roku. Nie ma dobrego określenia niemetaforycznego moim zdaniem na to zjawisko. Najbliżej jest moim zdaniem chyba bzdura. Bzdura w tym przypadku, to mówię, będę mówić chwilę o bzdurach na temat prawa, ale wydaje mi się, że prekursorem dokładnego odróżnienia wciskania kitu od wiedzy i od prawdy, w szczególności od prawdy, był Mickiewicz w baladzie Romantyczność, który mówił duby, pisał duby smalone bredzić. I to mniej więcej o to chodzi, ale trudno było dać taki tytuł. Zwracam też uwagę, że w polskiej literaturze posłużył się tym określeniem, opisując ten sposób manipulacji, pan profesor Stelmach. On rozumie wciskanie kitu szerzej, obejmuje ono również akt pragmatyczny kłamstwa. Ja tu używam tego w rozumieniu takim jak Frankfurt, a więc w rozumieniu węższym. To jest po prostu obojętność na nadawcy komunikatu, jak jest w rzeczywistości, wypowiadanie zdań na tematy ogólne, bez zainteresowania, czy to jest prawda, czy fałsz. Ta obojętność jest tutaj kluczowa i wydaje mi się, że to, że za pomocą internetu To wciskanie kitu się tak błyskawicznie rozpowszechnia, to znaczy, że nauka, prawda i nie mają takich szans, jakie szanse ma w tej chwili wciskanie kitu naruszające maksymę jakości konwersacji. I gdybyśmy teraz spojrzeli tutaj na przykład, tutaj inną czcionką pokazuję przykłady takich wypowiedzi polityków, dziennikarzy, urzędników państwowych na wysokim szczeblu, w których to identyfikuje ten kit. No, czytam tutaj cytat. Czy wiemy, jakie są konsekwencje wprowadzenia stanu nadzwyczajnego? Mówi ważny polityk. I nie mówię o tych finansowych, mówię o tym, że będziemy mieć wojsko na ulicach, pozamykane portale internetowe, no więc w stanie wyjątkowym pozamykane rozgłośnie, naprawdę, naprawdę, naprawdę tego chcemy. Nie, to jest przykład takiego, tak zaraz wyjaśnię, takiego rozumienia. Proszę zobaczyć na przykład dłuższy przykład wypowiedzi dziennikarskiej sprzed 3 dni. Tutaj są specjalne zasady kodowania medialnego tych informacji, tych pseudoinformacji, tych kitów. Trudno powiedzieć, że czy autor, dziennikarz znany, który pisał na temat nowych limitu osób, które się mogą spotkać na święta Bożego Narodzenia, czy on naprawdę chodziło mu o mylenie tropów, czy juszenie byka, ale na pewno miał zupełnie obojętny stosunek do prawdy. Czytam tylko fragmenty. W jednym tym tekście jest napisane tak, to zalecenie. Nie jest jednak tak, że kar w ogóle nie ma. Są i to całkiem bolesne. Złamanie nakazów i zakazów może kosztować od 5 do 30 tysięcy złotych. Jeśli sytuacja epidemiczna będzie dobra, przepisy pozostaną martwe. Policja nie będzie chodzić od drzwi do drzwi, co warto podkreślić, w całym projekcie rozporządzenia nie ma informacji o karach, nie ma informacji o grzywnach i mandatach. Nie jest jednak tak, że ich nie będzie, bo wlepiają inspektorzy sanitarni. Limit osób na świętach jest w tej chwili podkładką i balonem próbnym. Przepisy już są, ale piszę wyżej, że zalecenie, ale potrzebne będą ostateczne decyzje, jak je egzekwować, a to będą decyzje polityczne. No to jest To jest taki przykład dziennikarskiego, no, dziennikarskiej bzdury. Dlaczego mnie to zainteresowało? No, zainteresowało mnie to po pierwsze w relacji do modnego określenia postprawdy. I zdarza się tak, po analizie uznaję, że wciskanie kitu może być zakwalifikowane jako postprawda, ale nie musi, bo mówię, jeśli posługuję się postprawdą, to de facto mówię, co myślę, myślę, co mówię i dlatego, że ponieważ tak myślę, to to jest prawda. To, co wierzę, to to jest prawda. I oczywiście nie każde wciskanie kitu będzie mogło być do tego zakwalifikowane. Mam też takie skojarzenie trochę żartobliwe. Przed laty napisałam, przed 25 laty napisałam książkę Prawo w kręgu mitów. Teraz powinnam napisać książkę Prawo w kręgu kitu. Proszę Państwa, wtedy nie zauważałam, nie było internetu, wobec tego internet nie miał takiego znaczenia. Badałam wypowiedzi w papierowych czasopismach i pisałam o fałszywych sądach kognitywnych, o fałszywych zdaniach uznawanych mentalnie, fałszywych zdaniach wolicjonalnych. Posługiwałam się koncepcją dziś tu obecnego pana profesora Patryasa i teraz internet spowodował, że kit może bardzo skutecznie wyłączać sceptycyzm i ograniczać krytyczne myślenie i to jest coś, co się zdarza na uczelniach, zdarza się w mediach, zdarza się w różnych miejscach. Proszę zobaczyć, tu jest inny przykład, ale teraz to jest przykład wielogłosu w zakresie wciskania kitu. Mianowicie to, co jest na czerwono, to ja pokazuję, że tego samego dnia, jednego dnia w mediach organ państwa powiedział, że to jest przedstawiciel organu państwa, powiedział, że to jest apel w sprawie tego, że osoby, które ukończyły 70 lat, tylko w 3 przypadkach nie mogą wychodzić, mogą wychodzić z domu. Powiedział, że to jest apel. Tego samego dnia inny polityk powiedział, że to jest zalecenie. I jeszcze jeden dziennikarz powiedział znany, że to jest prośba. Inny dziennikarz powiedział, że to jest zakaz. A w końcu na stronie organu państwa ważnego napisano, że to jest po prostu wolna wola.
Pozostawię to bez komentarza, ale myślę, że to warto. Tu inne przykłady, nie będę szczegółowo ich omawiała, zwrócę tylko uwagę, to są cztery przykłady, można z nimi dyskutować. Pierwszy pokazuje, jak studenci mogą na egzaminie napisać, jakie mamy rodzaje norm, albo jakie mamy rodzaje reguł prawnych, albo przepisów. Mamy przepisy, obostrzenia, nakazy, zakazy i rygory. Mówi to jeden z najważniejszych polityków w Polsce. Ja rozumiem medialne zasady wypowiedzi. Dwie kolejne wypowiedzi są po prostu nieprawdziwe. No na przykład ta trzecia, jesteśmy na pierwszym miejscu w świecie, jeśli chodzi o liczbę wyroków w zawieszeniu. To mówi bardzo znany polityk i prawnik. Nie ma w ogóle takiego rankingu światowego, wobec tego no, wciska kit ewidentnie, ponieważ nigdy takiego rankingu, o ile mi wiadomo i zdaje się, że nie wiadomo, nie ma takiego rankingu. Czwarte pytanie mówi jeden bardzo wysoki urzędnik państwowy, który na pewno wie, niemożliwe, żeby nie wiedział, że definicja zabytku jest w ustawie o ochronie zabytków i ona jest inna niż to, co on tutaj pisze, to, co on tutaj powiedział, wprowadza w błąd, bo jest mu prawda kompletnie obojętna. Z tym wciskaniem kitu wiąże się bardzo interesujące zagadnienie kamuflażu poznawczego, który może być dokonywany. No, a tu jeszcze jeden przykład. Jak rozumiem, mówi wysoki urzędnik państwowy, chodzi pani o wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który wzbudza ostatnio tyle emocji i dyskusji. To zależy od Rządowego Centrum Legislacji, które publikuje wyroki. Ja powtórzę, to nie premier publikuje ten wyrok. To już artykuł 20 ustęp 1, o ile pamiętam, ustawy o ogłaszaniu w Dzienniku Ustaw jest inny, ale to nie jest, zauważał tego rodzaju zjawisko już Eurypides, poniżej jest na niebiesko cytat z Eurypidesa, ale słowo o tym kamuflażu, tutaj nie bardzo mam czas, ale no w świecie roślin, w świecie zwierząt jest sposobem na zwiększanie szans na przeżycie jest kamuflaż. Kamuflaż może mieć charakter maskujący i wyzywający i doskonale można zbadać, w jaki sposób to działa w mediach, ale nie tylko w mediach, ale także w innych formach komunikacji, gdzie my prawnicy komunikujemy się, czy też o prawie informują inni.
Pominę to, żeby nie przedłużać sprawy. To wciskanie kitu, czyli to bredzenie, powoduje bardzo poważne skutki społeczne dla prestiżu prawa, dla prawdy, w szczególności, no proszę zobaczyć, no, co się dzieje, jak prawda jest obojętna, prawda na temat prawa. No, wtedy w życiu społecznym cmentarz zamienia się w park cmentarny. Do gałęzi prawa zalicza się prawo naukowe, prawo dziecka, to z Wikipedii podział na gałęzie prawa, prawo kanoniczne. Prawo w Polsce jest obszernym zagadnieniem, cytat również z internetu. Studenci to kopiują wprost na odbywanych teraz wirtualnie egzaminach takie rzeczy, bo nie rozumieją, że to nie jest wiedza na temat prawa tam zawarta. Na przykład cytuję coś, co zostało zacytowane przez studenta na egzaminie, a potem odnalazłam to w internecie. Przedostatnim rodzajem prawa, bo gałęzie prawa trzeba było wymienić, jest karny, którym zajmują się prawnicy z Krakowa. <laughs> No, okej, nawet prawda w tym zakresie. To znaczy zgromadzenie publiczne, to nie jest zgromadzenie publiczne, zachęcamy do spacerowania z banerami. To jest poważne, w związku z tym moim zdaniem trzeba koniecznie zbadać bliżej niektóre warunki sprzyjające i utrudniające wciskanie kitu. Jest tego bardzo dużo i to ma związek, to są zarówno te czynniki po stronie nadawców tych komunikatów, bo bywają to prawnicy, bywają to politycy i bywają to inne podmioty, bywa to w komunikacji naukowej i w komunikacji profesjonalnej, prawniczej i w komunikacji zewnętrznej. No i przede wszystkim trzeba spojrzeć, co może spowodować, abyśmy ograniczyli to, próbowali chociaż ograniczyć to wciskanie tego kitu, żeby studenci nasi potrafili stawiać jakiś intelektualny opór, a to do tego potrzebna jest nauka myślenia krytycznego, potrzebna jest popularyzacja wiedzy prawniczej. Ja no tu wracam do ustawy o szkolnictwie wyższej, no 0 punktów się otrzymuje za popularyzację wiedzy w ocenie pracowniczej, to się w ogóle wobec tego nie opłaca.
I no, skutki wciskania tego kitu są no, wielorakie, no, jak rozpowszechniają się te bzdury w internecie, no jednak ta destrukcja świadomości prawnej następuje, postępuje. Takie wypowiedzi masowe, no bo one mają tą przewagę, że w dawnych czasach nie mogły być masowe, teraz one są tak masowe, że one ukrywają, umożliwiają ukrywanie nierozwiązanych problemów, kreują rozmaite tabu, tłumią procesy poznawcze, wpływają na naszych studentów również. Niestety kit się produkuje tak szybko, tak niewielkim kosztem, natomiast żeby usunąć kit, trzeba mniej więcej 8 razy więcej wysiłku niż wyprodukować ten kit. Oczywiście dobre prawnicze dziennikarstwo naukowe, treningi prawniczej komunikacji naukowej na studiach, umiejętność komunikowania się za pomocą pisma i komunikacji ustnej. Sądzę, że w tym zakresie no, tego w programach studiów powinno być więcej. No, manipulując w ten sposób, no, rozrywa się w pewne zasady, instytucje prawne od wewnątrz. Ten kit, mówiąc tak dosłownie, wciska się w szpary tych instytucji, wślizguje się do języka prawniczego i to może powodować de facto, nawet może być elementem jakiejś ukrytej politycznej reżyserii, bo niekoniecznie ci, którzy wciskają ten kit i mają taki obojętny stosunek do prawdy, mają świadomość tego, że mogą być uczestnikami zamierzonej, ukrytej politycznej reżyserii. No a w końcu no to jest niebezpieczne dla obywateli, bo obywatel taki otoczony takimi bredniami porusza się, traci poczucie bezpieczeństwa, porusza się w nierzeczywistości prawnej, jak porusza się w takim obszarze nierzeczywistości prawnej, to nie może być także skuteczny i nie może podejmować działań, które będą między innymi chroniły jego poczucie bezpieczeństwa. I na koniec fragment balady Mickiewicza. Uważam, że Mickiewicz doskonale pokazał to rozróżnienie między odwołaniem się do rozumu i do wiary i to określenie duby smalone mniej więcej odpowiada temu wciskaniu kitu. Dziękuję Państwu bardzo.
Do wzięcia udziału w tej naszym dzisiejszym spotkaniu.